Chcesz wiedzieć, jak wygląda współpraca z Agro A M A? Obejrzyj ten film do końca. Na początku spotykamy się na gospodarstwie lub klient kontaktuje się z nami, czy to telefonicznie, czy to mailowo. Następnie ustalamy z inwestorem szczegóły, czyli ile będzie sztuk, jakie bramy preferuje, czy oprócz wygrodzeń wyceniamy oświetlenie, wentylację, kurtyny. Kiedy mamy wszystkie informacje, siadamy do opracowania oferty. Przy dużych inwestycjach zajmuje nam to około dwóch tygodni. Mniejsze projekty opracowujemy w kilka dni. Zawsze podpowiadamy optymalne rozwiązanie do danego projektu, tak aby jak najbardziej zwiększyć efektywność pracy w takiej oborze oraz zachować dobrostan zwierząt. Pewne rozwiązania powinniśmy wprowadzać od samego początku. Niektóre możemy rozbić na etapy. Każdy element montażowy, każda brama czy agrafki mają u nas odpowiednie kody, które wraz ze zdjęciami znajdziesz w naszym katalogu. W opracowanej przez nas ofercie znajdziesz cały zestaw elementów montażowych. Tu nie ma miejsca na ukryte koszty. W osobnej tabeli znajdziesz również montaż całości wyposażenia z podziałem na sekcje i tu znajdziesz ilość godzin, ilość pracowników, liczbę dni, dobrane do wielkości i zakresu robót. Oferta zaakceptowana, umowa podpisana, jedziemy z produkcją. Towar gotowy, jedziemy na gospodarstwo. Zaobserwuj po part dwa.